W dzisiejszym odcinku mamy dwa biliony gemów i nagród. I mamy nagrodę, tą nagrodę, tylko jeszcze nie mamy tego, więc zakutkowałam to. <laughs> Zakutkowałam, jak to brzmi. I chcemy sobie kupić Dominus As... Co? To jest Dominus Astra? Nie wiem, nie wiem jak się czyta. I w sobotę będzie na bank odcinek, jak tutaj wbijecie dziesięć łapek w górę, albo więcej, to rozdaję os- dla swojej osobie jakiegoś dwa party. Więc wbijajcie, wbijajcie i w komentarzu napiszcie swój nick, to macie jeszcze szansę wygrać Safarkata. I na razie sobie tutaj wybraliśmy Dominus, no i drogi. I widzowie, nie dajcie się oszukać, jak jest na przykład takie za dwa B. Na przykład jak jest takie za dwa B, to się nawet opłaca, ale jak jest takie za... nie, nie, sorry. Takie za dwa B to się już nie opłaca. A ten to nie wiem, co to jest, ale wiem, że to było jaj... wiem, że z tego było jajko, kurczę, error. Wie... O, coś mi się stało. Halo, Roblox? Nie mogę się ruszać. Muszę wyjść, wejść. Może coś się tutaj zepsuło. Ja wyjdę i wyjdę na Train Plus znowu. Coś mi się zepsuło. Nie dajcie się oszukać. No taki pet. Wiem, że jestem małym twórcą. Nie tak jak Holix, Pedri, Yoshi, Wojan w Pet Simulator. Ale mam marzenia. I będę podążał za nimi. Dobra. Mm. Dobra, jakiego sobie tutaj kupić? Do wyboru do koloru Red, Redstone Cat. Chciałbym mieć jakiegoś może Redstone Cata w wersji Golden albo Jelly. Jelly to są strasznie takie dobre. Ja tak lubię. Ja tak lubię te jelly. No ono takie śmieszne skaczą. Może sobie kupię tego drugiego z jelly, jakiegoś peta. Ale ten update może być słaby, no po prostu dalej tutaj Pet Simulator się psuje. Sygnę szybciej to wydać te gemy. My tu przyszliśmy po pety. Dzień dobry. Dzień dobry. Ile? Poczekam tak sobie. O, to jest takie party sobie wystawię, ale poczekam, może ma jakieś eksplozywy. Tutaj są eksplozywy, ale... Nie, no dobra, nie ma. Bez sensu tutaj piszą. Wszystko drogie, inflacja rośnie w oczach.
Hmm. Czemu nie ma Rainbow Shiny, ale Golden Shiny? Coś nie drobne? Nie wiem. Co jak wiecie, czemu nie ma Golden Shiny, Rainbow Shiny? To mi napiszcie. No nie wiem. No. Dorime. A i w sobotę następny odcinek będzie. Nie wiem, czy to już mówiłam. Patrzcie, i tego się nie opłaca. Niby dużo, niby dużo, niby to wszyscy kupią, ale tego się nie opłaca. Maksymalnie za jeden B się to opłaca. Maksymalnie za jeden B. Jak mnie spotkacie na trening plazie, to z, z tego, to powiedzcie, że jesteście widzami, ja wam coś dam na jakieś party. Eksplozywy może. O, chest mimic, jego chciałem. Znaczy nie chciałam, ale mi się podoba. To jest dwupunktowiec? Chyba tak. Będę miał już sześć punktów. Beat Games. Włączę to, to, mnie, to mnie denerwuje. Kurde. Pinek. To jest coś. No, to... Przez mimik cztery. Czy sobie jeszcze nie widziałem dwadzieścia jeden milionów? Cringe Cats. No tam był, tylko nie wiem za ile. Szybko! Ja lubię neonkatki. Ja! Nie no dobra, jak to wszyscy zobaczą, to powiem, ale ty masz pecha. Ym... <clears throat> Co miałam powiedzieć? Nie wiem, co miałam powiedzieć. E, a, i zostawcie subka i łapkę w górkę. Nie no, ale proszę, no, takie słabe polowanie mamy. Nic się nie uda. Raz mi się udało przed odcinkiem, mi się tego nie udało. To jest tylko raz. Proszę, chociaż łapkę w górę dla większego zasięgu, wyświetlenia. Proszę, bo mnie smutno, jak nic z tego odcinka w dupie.
Już chodzimy chyba na dziesiątym Trading Plaza, nie wiem. To liczysz te Trading Plazy, to koks. No tam widzę już. Są karty po dwadzieścia pięć. Dobra, po co my tutaj przyszliśmy? Sam już zapominam. Typ ma Titanica, ma tu gdzieś. Jest na Noob Trading Plazie. O, jest za dwa B, ale strong. Zbyt drogi, nie wiem sobie, może tego Redstone Cata kupię. Ty mnie kusi do tego, ale ja nie chcę. On jest brzydki, mi się nie podoba. Preston, co ty zrobiłeś z tymi biednymi kotkami? Zabiję cię. Znaczy co? Teraz kotki wyglądają brzydko, wyglądały na początku. Dobra. Mm. Może Hype Gifta sobie takiego kupię. E. Dobra, pandę. Pandę. Po prostu pandę. <clears throat> Ona też jest no ja chcę mieć cały team jelly. Ja mam marzenie. Zanim podążę. No dobra, jak teraz panda zobaczę za jeden kropka pięć, to już od razu je kupię, bo ona kosztuje dwa B max. Ona dwa B kosztuje. A nie dwa i pół. No tam jest jeszcze jednego. jeden kropka trzydzieści pięć to się nie opłaca. No, gdzie jest? Nie opłaca się tego. Nie no. O jeden milion za dużo sobie przepłacił i teraz się nikomu nie opłaca. Przyszliśmy tutaj po pandę. I żądam tej pandy. Dobra. O, jest. Yy, I tu nie ma tej pandy. Nie wiem, gdzie ona jest. Jesteśmy zgubieni. Gdzie ten B? Nie, jesteśmy zgubieni. Typ, co sprzedaje sobie tam high gifty z pingwinami z pingwinami z Madagaskaru. Madagaskaru, miałem to nie powiedzieć. Eee, nie wiem sobie, jakie mam wybrać. Wszystkie drogie, inflacja, jak w Polsce. Inflacja w Polsce. Ej, czy naprawdę nikt nie, nie ma Golden Jelly tego? Na serio? Ja będę pierwszy, który go będzie mieć. Tu, tu.
Napiszcie, czy chcecie dalej content z Robloxa, czy z jakiejś innej gry. Ale napiszcie w komentarzu. I... No, żałuję, że pier- tego pierwszego nie kupiłem. Redstone Hata. Teraz żałuję zamysłość. Ej, to jest sama trening pla... Plaza. Plaża. Mm. Nie no dobra, ostatnia trening plaza i chyba kończymy na dziś. Nic tutaj nie będzie fajnego. Tu jest się zryczuję i wyrzucę ten komputer przez okno. Dobra, teraz jak znajdę mm, takiego, to go od razu kupuję. Mam tu gdzieś, ile on będzie kosztował. Ja chcę mieć cały team. Mm, Ten odcinek i tak już jest. A, i subskrybujcie. Nie wiem kogo. Nie. Mnie subskrybujcie. A moim inspiratem tak naprawdę to jest... Pam, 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 pam. O, Shark. Baby shark tu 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 baby shark tu tu tu. A, a moim inspiratem to jest Holix. Nie wiem, jak się czyta. Anoshiko from me. Dobra, kupuję to. Kupuję tego sharka. On już mnie denerwuje. No i co? Mam tego sharka. Jesteśmy fresh. Teraz się będziemy flexować, że mamy cztery. No, no i następna część, part dwa. W sobotę. Więc nara.